Od ostatnich nowości trochę się wydarzyło. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym materiale, w którym ponownie zajmę się podsumowaniem najciekawszych wiadomości ze świata anime. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco z nowymi filmami, których będzie pojawiać się teraz więcej i nie przedłużając, życzę wam miłego oglądania. Najnowsze przecieki na Twitterze sugerują, że wyjątkowo popularna gra Sekiro Shadows Die Twice może otrzymać adaptację anime. Fani tej gry są podekscytowani tą wiadomością, ponieważ Sekiro to jedna z najlepszych produkcji z gatunku Soulsborne. osiemnastego maja użytkownik o pseudonimie, widocznym teraz na ekranie, opublikował na swoim koncie na Twitterze informację o nadchodzącym ogłoszeniu anime. Warto dodać, że jest on wiarygodnym źródłem informacji dla fanów anime i mangi, ponieważ wcześniej przewidział kilka dużych ogłoszeń i posiada aż czternaście tysięcy obserwujących na Twitterze. Sekiro Shadows Die Twice to gra wielokrotnie nagradzana, której akcja rozgrywa się w japońskiej epoce Sengoku. Gracz wciela się w postać shinobi o imieniu Wolf, który wyrusza w podróż w celu uratowania porwanego pana oraz w celu zemsty na swoich wrogach. Główna fabuła gry obraca się wokół tematów lojalności i dążenia do nieśmiertelności. Podczas swojej przygody Wolf napotyka różnorodne nadprzyrodzone siły i odkrywa zawiłą historię swojej pięknej krainy. Sekiro został wydany w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku i zyskał wysokie oceny zarówno od krytyków, jak i graczy już w momencie premiery. W dwa tysiące osiemnastym roku po premierze zwiastuna gry Sekiro Shadows Die Twice została ona nominowana do trzech różnych nagród w kategorii Najbardziej oczekiwana gra. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Sekiro zdobył prestiżowy tytuł gry roku podczas ceremonii The Game Awards, pokonując pięć innych gier. Ta nagroda stanowi jedno z największych osiągnięć w świecie gier. W dwa tysiące dwudziestym roku gra ponownie otrzymała wiele nominacji i zdobyła dwie z nich za wybitne efekty wizualne oraz tytuł gry roku na ceremonii S X S W Gaming Award. Na chwilę obecną nie została jeszcze ujawniona data premiery anime Sekiro Shadows Die Twice, jednak możemy oczekiwać, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zostanie oficjalnie ogłoszona. W przecieku wspomniano również, że studio odpowiedzialne za anime nie jest Mappa, a będzie nim studio takie jak Toei Animation, które unika nadmiernego użycia C G I w swoich produkcjach. Animator znany ze swojej pracy nad kreskówką Looney Tunes zaskoczył fanów One Piece, ujawniając na Twitterze, że niedawno ukończył animację jednej ze scen dla tej popularnej serii anime. Eiichiro Oda, twórca One Piece, zdradził, że inspiracją do walki między Kaido, jednym z cesarzy mórz, a Luffym jest rywalizacja dwóch ikonicznych postaci, Toma i Jerry'ego. Ole Loken, animator związany z kreskówkami Looney Tunes, w tym z filmem Space Jam dwa, podzielił się na Twitterze informacją, że właśnie zakończył rysowanie swojej sceny do One Piece. Chociaż nie podał konkretnej informacji na temat odcinka, nad którym pracował, fakt, że animator znany z produkcji zachodnich kreskówek dołączył do zespołu odpowiedzialnego za animację kluczowego momentu związanego z postacią Luffy'ego, wzbudza ogromne zainteresowanie fanów i wywołuje duże oczekiwania.
Dlaczego angażowanie animatora kreskówek może być korzystne dla One Piece? Dobór animatora, który ma doświadczenie w pracy nad kreskówkami, może być kluczowy dla animacji w One Piece, zwłaszcza jeśli chodzi o nową moc Luffy'ego. Luffy już dwukrotnie stawił czoło Kaido w anime i oba starcia zakończyły się jego porażką. Wyraźnie było widać, że Luffy potrzebuje nowej siły, a tę właśnie otrzymuje w mandze. Luffy zdobywa nową moc, znaną jako Gear pięć, która nie ma żadnych ograniczeń, umożliwiając Luffy'emu wykonanie niemal niemożliwych czynów dzięki swoim nowo odkrytym umiejętnościom. Prezentacja Gear pięć w mandze emanuje charakterystycznym kreskówkowym stylem. Aby odwzorować to samo kreskówkowe uczucie w anime, potrzebny jest specjalista w tej dziedzinie. I czym można znaleźć lepszego wyboru niż animator, który już pracował nad popularnymi projektami kreskówek. Jednak fakt, że premiera Gear pięć w anime przewidziana jest dopiero za kilka miesięcy, budzi pewne wątpliwości wśród fanów, ponieważ animatorzy wysyłają swoje prace zbyt wcześnie. Niemniej jednak Henry Terloff, jedna z ważnych postaci w studiu Toei Animation, już kilka miesięcy temu zapowiedział, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie kolejnym ważnym rokiem dla One Piece, dając do zrozumienia, że fani mogą spodziewać się czegoś wyjątkowego. Sportowe anime o nazwie Medalist zostało ogłoszone jako adaptacja jednej z najlepszych mang w swoim gatunku, co wywołało ogromne podekscytowanie wśród fanów. osiemnastego maja oficjalna strona i konto na Twitterze tego wyczekiwanego anime podzieliły się ekscytującymi informacjami dotyczącymi personelu pracującego nad serialem oraz oprawy wizualnej. Reżyserią serialu będzie zajmował się Yatsutaka Yamamoto. Shintasu Kameyama odpowiedzialny będzie za projektowanie postaci, a Yuki Hanada zajmie się kompozycją i scenariuszem. Aby uczcić ogłoszenie adaptacji anime, autor mangi Tsuruma Ikada udostępnił fanom specjalną ilustrację. Manga Medalist została wydana w maju dwa tysiące dwudziestego roku w magazynie Afternoon wydawnictwa Kodansha. Oficjalna data premiery adaptacji anime nie została jeszcze ogłoszona, ale fani mogą oczekiwać, że premiera odbędzie się w okresie od wiosny do jesieni dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przewidywane jest, że anime zostanie wydane najpóźniej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w zależności od postępu produkcji. Fabuła Medalist koncentruje się na dwóch partnerach jeżdżących na łyżwach, Tsukasie i Inori, którzy dążą do zostania najlepszymi w swojej dziedzinie. Inori, uczennica piątej klasy, marzy o tym, by stać się profesjonalną łyżwiarką i rozpoczyna naukę pod okiem Tsukasy. Tsukasa, który niemal zrezygnował z marzeń, zostaje zainspirowany przez Inori i razem dążą do zdobycia światowej sławy na lodowisku. Manga Medalist zdobyła wiele nagród i nominacji od swojej premiery w dwa tysiące dwudziestym roku. Znalazła się na piętnastym miejscu w ogólnopolskim rankingu rekomendowanych komiksów dwa tysiące dwudziestego pierwszego według serwisu Honia Club. W konkursie Next Manga Awards dwa tysiące dwudziestego pierwszego w kategorii drukowanej znalazła się na szesnastym miejscu spośród pięćdziesięciu nominowanych mang. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Medalist zajęła dwudzieste trzecie miejsce na liście Książki roku dwa tysiące dwudziestego drugiego według magazynu Da Vinci.
Fani mangi My New Boss is Goofy będą mieli wreszcie to, czego tak długo oczekiwali. W dniu piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ogłoszono oficjalnie na stronie internetowej, że manga otrzyma adaptację anime. My New Boss is Goofy to długo wyczekiwane anime, które należy do gatunku komedii romantycznych. Opowiada historię dwudziestosześcioletniego Kentaro Momose, pracownika biurowego, który przenosi się do nowej pracy po tym, jak był nękany przez swojego poprzedniego szefa. Na jego szczęście Kentaro będzie miał szansę spotkać i służyć Yusei Shirasakiemu, który pomoże mu przezwyciężyć niepewność wynikającą z poprzedniego trudnego doświadczenia z szefem, który okazał się niezbyt bystry. W filmie promocyjnym zaprezentowano zwiastun, oprawę wizualną, obsadę i personel pracujący nad serią. Co więcej, twórca mangi Ichikawa stworzył specjalną ilustrację, aby uczcić ogłoszenie adaptacji anime. Manga My New Boss is Goofy była publikowana w serwisie Akita Shoten Manga Cross, a pierwszy tom został wydany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Komitet produkcyjny jeszcze nie podał dokładnej daty premiery anime. My New Boss is Goofy zdobyła wiele nagród i wyróżnień. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zajęła pierwsze miejsce w wyborach powszechnych webmanga, w których wzięło udział dwa tysiące pięćset różnych internetowych mang. Ponadto przed wydaniem drugiego tomu manga otrzymała także inne nagrody i wyróżnienia. Zajęła trzecie miejsce w konkursie Tsutaya Comic Grand Prize w dwa tysiące dwudziestym roku, a także drugie miejsce w ankiecie Anime Japan na najbardziej oczekiwane anime do animacji w roku dwa tysiące dwudziestym. Dlatego fani nie mogą się doczekać, aż ich ulubiona manga zostanie ożywiona przez A jeden Pictures w postaci anime. I na tym zakończymy dzisiejsze podsumowanie nowości. Koniecznie dajcie znać, która wiadomość zainteresowała Was najbardziej oraz wyczekujcie kolejnych odcinków. Do usłyszenia, cześć!